Jesteśmy w Olbrachcicach, w mieszkaniu poszkodowanego, gdzie niedawno w samym, w, sam, w samej wsi miała miejsce seria włamań. Ukradziono, okradziono również pana.
Tak, zgadza się. Nie tak dawno, tydzień temu, w niedzielę, z niedzieli na poniedziałek, zostałem okradziony na posesji teściów, mieszkam razem z teściami. Yy, zginęły mi dwie piły, typu jedna typu Stihl i druga N A K. Przy okazji też złodzieje przywłaszczyli sobie zbiorniczek paliwa przystosowany do cięcia piły. Przy okazji podeszli też pod drzwi i ukradli nam wózek, który się okazał, nie wiem czy niezbędny im, czy nie mieli już miejsca do zapakowania i zostawili go w pobliskich krzakach. A przy okazji skorzystali z mojej tablicy od samochodu, tablicy rejestracyjnej też wzięli. Także i nie tylko to, bo się okazało też po chwili, jeżeli, po chwili się okazało, jeżeli zgłosi, zgłosiłem na policję, policja przyjechała do nas, po, następnie dostali wezwanie po dwudziestu minutach tak samo jak ode mnie, że to następne okazało się, następne było włamanie na posesji kawałeczek dalej, też zginęła piła. I tak po chwili stopniowo, następne włamanie, następne, następne, aż było i w końcu, jak się nie mylę, na terenie Olbrachcic cztery, po czym po chwili się dowiedziałem, że też na terenie Łęgonia też były włamania dwa. Te zginęły maszyny typu Stihl, piły, pilarki i kosy i przy okazji jeszcze rowery.
Wartość szkód oblicza pan na jaką kwotę?
U mnie na kwotę dwóch tysięcy złotych. A przy okazji, jakby tak policzył, to każdy, przy każdym mieszkańcu po każdego dwa tysiące razy osiem, no to można sobie wliczyć, ile wyjdzie.
Odkrył pan kradzież w poniedziałek rano, tak? O której godzinie mniej więcej?
Po mój teściu odkrył piętnaście po piątej, bo wstawał, wyjeżdżał do pracy, zobaczył, że brakuje wózka i poszedł do, do samochodu i się okazało, że brak kłódki, przyszedł, mnie obudził, ja tylko, no nawet się nie ubierając, wyskoczyłem, podeszłem do garażu, okazało się, że tylko wzrokowo zobaczyłem, brakuje mi dwóch pił. To było dwadzieścia dziś po piątej i zaraz systematycznie zgłosiłem na policję.
Wspominał pan wcześniej, że ta kradzież musiała mieć miejsce gdzieś między godziną czwartą a piątą, tak?
Z tego, co słyszałem, to najprawdopodobniej tak, ze względu, że sąsiad też kończył pracę o czwartej i nic nie zauważył. Dopiero po chwili, po chwili, koło ósmej, wpół do dziewiątej zobaczył, że miał włamanie. O czwartej jeszcze miał kłódki na miejscu. Zgłaszałem to też do radia, żeby do, do mediów w ogóle będę zgłaszał, będę się starał, żeby po prostu może pomogli. Jeżeli, no myślę, że policja zrobi wszystko, nie narzekam na policję. Broń Boże, myślę, że oni zrobią wszystko, ale może i też pomoże nagłośnienie. Myślę, że w końcu przestępcy będą się bali, nie? Nie będą wchodzić na posesję, będą podchodzić po drzwi. No nie wiadomo jak to będzie. Teraz weszli tutaj, tutaj, a za chwilę mogą wejść do domu. Będziemy spali, mogą wejść do domu. Różnie to bywa.
A takie włamania tutaj w okolicy to, to rzecz, znaczy miały miejsce po raz pierwszy, czy zdarzają się często?
Ubiegłego roku albo i dwa lata temu, nie chcę pana skłamać, też miało miejsce właśnie kradzież dwóch pił i kosiarek spalinowych.
Dwa lata temu tak było. Dwa lata temu. Nie tylko jakbym tak przytaczał, to dużo włamań na terenie o, wioski jest i okolicach, nie? Powiem szczerze tak, jeżeli ktoś by coś widział, no to tak za przeproszeniem nic nie powie, bo się będą bali. Jeżeli ktoś coś na przykład słyszał, to mówią, że słyszeli na przykład, że ktoś tu chodził, coś tego, no to można sobie mówić różne rzeczy. No jeżeli ktoś coś widział, no to niech pomoże, nie? Ale wątpię w to, żeby ktoś coś widział, coś to słyszał, bo nikt tego nie powie.
Stosuje pan teraz jakieś specjalne zabezpieczenia?
Tak, kupiłem specjalną kłódkę, myślę, że nie dadzą rady. Posłuchałem policjantów, mówili, że taka i taka kłódka, że ciężko jest dojść z obcęgami, z przecinakiem, nie? Myślę, że staram się też założyć monitoring, może coś też pomoże, nie? A jak trzeba będzie, za przeproszeniem, to i podłączę prąd. Podejdą, za przeproszeniem, może coś nauczy.